Witamy serdecznie na WG Van Vet. Dzisiaj przyjmujemy jeszcze drugą część gołębi. Za chwilę będziemy otwierać wspólny gołębnik, te, które tydzień temu zostały przywiezione. Teraz będziemy przyjmować gołąbki kolegi Kazika Bartoszka z Tomaszowa. No musimy oznaczyć tutaj w tabeli, która będzie widoczna dla hodowców, spisać numery, jeżeli takowe są, i oznaczyć, jeżeli posiada insekta, też się go pozbyć i przenosimy na wolierę, na gołębnik i działamy w tej kwestii. Dobra, poczekaj, zaraz zobaczymy, jaki ci numer przyznać.
Sam odczytujesz?
Znaczy kolor. <clears throat> Klaty nie ma żadnej. Jakie są gołębie wszystkie?
Ciemne. Siwe, siwe, tak.
Same siwy? Aha, dobra. Czyli ten będzie dobrze widać. Nie, ten to nie będzie dopiero. Ten. Dostaniesz tu przód. To będzie niewielki tam znaczek, ale w lotach będzie, no będzie widać, który siada, który nie i tak dalej. I numer jakiś posiada.
Tak jest.
1697.
I następny, tak?
Tak. 16, daj mi go, daj.
Insektów nie ma. Pozbyte.
Pozbyte. No. Ale to o tej porze roku jest normalka. Zrobimy im jeszcze zdjęcie, dopiero potem je pomalujemy i przełożymy.
Następny.
Tak. 1695. 1695. 1203. A tam jeszcze na nim jest.
No i tutaj mamy ekipę młodziaków kolegi Kazimierza Bartoszka z klubu Tomaszowskiego.
Tylko że oni jeszcze nie wlatane, nie umią, bo to młode, nie? Siwa szara chodzi specjalnie, żeby
Nie, nie, nie.
Czy jakiego klubu?
ubyć.
Z klubu Nowa Sarzyna.
Aha, z klubu w Nowej Sarzynie, czyli południowo-wschodni.
Tak.
Aha, czyli taka sytuacja, to przepraszam. I co tutaj mamy za ekipkę? Same widzę siweczki, jakieś fursiki.
No, siwe i trzy fursiki, tak.
Trzy siwki, trzy fursiki.
3 na 3, tak, dokładnie.
Od dawna kolega hoduje gołębie?
O, od podstawówki.
Co tam, Bogdanku?
Czyli od...
No, 8 lat. Wspólnie z bratem kiedyś, teraz sam.
Nie, dam ci, oczywiście.
Ale ile pan ma lat? No bo tak mówi pan, że 8 lat pan hoduje? Nie, od 8 roku.
No, 48 lat, także sporo się hoduje.
Czyli 40 lat się hoduje. <laughs> No właśnie.
No.
Także fajna ekipka. Młodziaki już dosyć takie wyrośnięte.
No takie pierwsze młode.
Dobra.
Są jeszcze młode, ale troszeczkę za małe.
Dobra. Jak będziesz od siebie wyjeżdżał, to mi powiedz.
<clears throat> Były, żeby je...
Jak będziesz pakował gołębie, to mi powiedz.
Może byłyby z innych linii, ale no nie jest, myślę, że to coś tam.
Ja.
Także zobaczymy, jak będą się spisywać. Powodzenia w lotach.
A dziękuję ślicznie.
Dobra, to jak będziesz wyjeżdżał z domu, to...
Teraz kolega Janek oznakowuje gołębie.
O, siebie oznakował.
Czyli taka pomarańczowa plama będzie na wolu. Na piersi, tak?
Tak. Tu na wolierę. Nagrywaj tego, może któryś ładniej wyjdzie, wiesz, nagramy. Ja nie umiem tak jak Ryszard Sosnowiec. On jest świetnym malarzem. Kupił jak zobacz, zapierdzielił sam czubaty prawie. Kazik pozna swoje, nie?
Rude.
<laughs> W tej chwili będziemy przyjmować gołąbki Leszka Krawczyka z Tomaszowa Lubelskiego.
Tak jest.
Już cofnął się, tu mamy to. To jest bez. Możemy czerwonego wola nie mamy. Mamy zielony, pomarańczowy, czerwony. Ty mi dawaj numery od 1709. Dobra,
17:03.
1703. Drugi dłuższy gołąbek.
Oj, oj.
17:10.
Czyli tutaj mamy ekipę gołąbków od kolegi Leszka Krawczyka.
Pogrzebacz masz czy nie?
I kolega Leszek jest z Tomaszowskiego klubu, tak?
Ja wziąłem tylko
Teraz w tej chwili niezrzeszony. Zakładałem ten klub w Tomaszowie
Aha. I od jak dawna gołąbeczki w hodowli?
od 50 lat.
Bo pan chyba lotował, nie? W tomaszowskim klubie. Tam pamiętam jeszcze w tych listach rankingowych było pana nazwisko.
Tak. Najwięcej lotowałem.
Tutaj chyba
I taka właśnie ekipka przyjechała z kolegą Leszkiem.
Ja cię przepraszam, że.
I gołąbeczki od kolegi Leszka Krawczyka będą takim czerwonym kolorkiem oznakowane. To masz chyba kabel od anteny, co? Tej do gołębnika pocztowych. Oj.
Oj, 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 spokojnie.
Teraz przyjmujemy moją ekipę, przywiozłem 4 gołębie, dwa młode po Lowelasie i dwa od Mirka Bigosa po gołębiach.
Tak, oczywiście z
I tutaj jest ten, Janku, zaświadczenie o szczepieniu i o tam, wiesz, oględzinach weterynaryjnych i one były farmawakiem szczepione.
gołąbki. Mhm. Ja poszczepię salmowirem drugi raz.
Można to łączyć.
Dobrze, to się zawsze przyda. Wpisujemy.
To jest AR 300.
Musimy cię oznakować.
To jest synek Lowelasa, prawdopodobnie to będzie samczyk.
Ja teraz słyszałem.
Biały. Tak, 300 on ma?
Piękna obrączka, numer tutaj 300.
Kurwa, tak było.
300.
Ty mi powiedziałeś, to ja zwróciłem uwagę, to
To jest biały gołąb, tak.
Ja
To jego może nawet troszeczkę tylko markerem tutaj.
ale
A nie tu, nie to i nie ten.
chłonęło.
Tak piszę na lotce, bo ja czytałem twoją ulotkę,
Nie będziemy jednak tym.
To od razu go malujesz?
nie wiedział, to by się przestraszył.
Nie, nie, nie.
Ale czytałem ulotkę i pisze.
Położę go.
Jakiś tam duży, w zasadzie 90 chyba ilość procentów wielkości
I rodzeństwo czarnokrasę AR 800.
800, 300, 800. No same piękne numery. Uwielbiam takie numery. Charakterystyczne. Czego jeszcze też nie malujemy. Nie, to nam się na razie nie przyda.
I 201.
201. Z czubkiem, tak? Z czubkiem murzy.
Dobrze, po tej szpitalu. Ja mówię, i sam później dzwoni do mnie, tam była chyba coś na czytałem.
201.
Kolega do mnie Jan przypływa.
I rodzeństwo bez czubka gładkie 202.
Tego przywiozłem.
Mówi, że to nie nagrywa, że mi źle szczepiki, to szczepionkę portfel do 20 też nie ja. Człowiek jaka ma temperaturę? Czy jak drasty trzyma, to ona ile ma?
Nie, ja nie wiem.
No i dobrze, ja sobie zrobię zdjęcie dla potrzeby.
No to ja.
WG.
Bo oni szczepili mnie i żaden obciąg, żaden nic. No i to
Tak. Ja piszę na ulotce.
Niebieski przód.
Pani się powie, ja to nie robię.
Czyli niebieskie na przodzie.
Nie planuję żadnych.
Był tamten niepuszczony zostawię tu jednej młodej, dlatego że ona będzie ci latać, bo młode to jest dobre.
Plamka.
No ja kupuję jajka w ulicy, ale nie zobacz. Gdzieś tam wchodzi się na niosę, coś piszczy.
Ten to jeszcze goły, nie?
No zobacz, 3 dni różnicy. Jaka jest różnica w rozwoju, nie?
Goły.
No, małe jeszcze takie, wiesz, nierozwinięte pióra pod skrzydłami, no. Tutaj mamy ekipę, która już w tej chwili przebywa na WG. Jeszcze nie wszystko, Janku, tak?
No nie no.
Ile jeszcze gołębi ma dojechać?
Dzisiaj około 40 będzie jeszcze.
Wow, to jeszcze sporo. Ile jest w tej chwili?
Prawie 90 jest. Ja wszystko zliczę z list i podam dokładne ten. Także będzie około 120 gołębi. Łącznie. Słomy im dołożę, bo im się widzę, leżenie w słomie bardzo pasuje.
O, młode lubią tak sobie na podłodze odpocząć, nie?
Ja uwielbiam słomę u młodych gołębi, w rozpłodach. Te gołębie inaczej korzystają z tego.
Zamknij.
To zabawę czas zacząć.
Idziemy trochę, bo nie wiadomo co oni, jak się wystraszą.
No na pewno trzeba będzie troszkę ostrożnie się tu trząsnąć.
Tak, tak. To jest jak
Na mamy
jeden
Tak, tak.
O, teraz się biorą do wychodzenia.
Tomaszowa przywozić tak.
Jak otworzyłeś okienko, zobacz, już masz tutaj siweczka ładnego.
To znaczy ja 6.
A to tylko dwa i nic więcej z Tomaszowa nie?
Chyba nie.
Jest coś Tomaszowa jeszcze?
Wypodaje?
Nie.
Więcej w Polsce jest Tomaszowa.
Co jemy, panowie?
Na razie to...
Janusz, ja już cię objadłem, powiem szczerze.
Fajne. Ciekawe, tylko podróżne.
Ale takie to
Pomalutku wychodzą.
Wcześniej, bo my wracamy, ja jeszcze do kolegę muszę skoczyć też do w Lubinie.
Coraz więcej ich tam się pojawia na wylocie.
A teraz?
Są spokojne, jak widać sobie tutaj siedzą, także
Tak, w tą stronę.
Tak.
pomalutku, bez stresu niech wychodzą.
A to w tamtą stronę raczej nie będzie. Chociaż tutaj idzie roboty będzie.
Nie. No.
Janek trzymał gołębie. Tomaszowski chłop, tyle lat trzymał gołębie, wyjechał do Łodzi, wywiózł tych stąd tatka świeca, ile nabrał gołębi, to wszystko poszło do Łodzi. Teraz kto?
To co robimy tutaj?
A, Ceroński.
Przyjęcie? Teraz mamy gołąbeczki, przyjmujemy pana Janusza Mołdocha z Zamościa. Dobrze latające gołębie. Kolega przekazał 4 sztuki do rywalizacji na WG.
To jest Zamoście gołębi.
Ja to tak kojarzę, jak chodził po tym, jak wystawę jeździ się do Zamościa, to już kojarzę.
Przy tej ilości już będziemy malować na dwa kolory.
Ale tak szczerze mówiąc, to na początku nie wiedziałem, że to ten.
Mam ten. I jeszcze przyniosę czerwony.
Kiedyś to
A Janusz to przede wszystkim ma siwe. Bo on
Siebie.
to leciutki gołąbki.
A? Z temperamentem.
dobrze odchowane gołębie.
Ekipa od kolegi Mołdocha, takie dzikusy.
Całą noc, wczoraj cały dzień w nocy.
Same siwe, nie Janku? Jeden taki białolocik, dwa białolociki. A nawet trzy chyba. Jeden tylko nie ma białych lotek.
Tylko, że już za stare były.
Teraz jest jeden, teraz jest duży.
Tak wziąłem tutaj starsze.
Widać, że to widać.
Te.
Ale młode bardzo, bo jeszcze meszek mają, a patrz jak się tłuczą.
No właśnie. No rzadkie.
Jednego Marka, drugiego.
Teraz przyjmujemy gołębie od Marka Stawarskiego i Michała Stawarskiego, tak?
Tak, najpierw będą pana Marka. Dobra, podajemy mi numery obrączek jakieś mają.
AW 903.
Dobra, do klateczki dajmy. Jedna drużyna taka, druga taka.
Kolor numer AW 900.
940. Przy drugiej.
Tutaj niebieska stówka.
908.
908. Ja dopiero policzę, sprawdzę, kto co ma za 2 tygodnie.
I to już cała ekipa teraz.
To już wszystkie.
No, oczywiście to zdjęcie zrobię, bo mi potrzebne.
Tu na tego czerwonego jak weszły, ej.
Już go rozumiem. Kopnięty zadek. Dobra. Ja mam. 2 tygodnie, mówię wam, nie sprawdzam, czy jaka to. Po 2 tygodniach oblotu patrz, przeliczam i podaję komu, ile kto ma. Tak żeby wiesz, nawet z Niemca podpowiadam. Wyrabia niebieski. Ale chyba ładnie, nie?
Bardzo ładnie.
Teraz kolejne gołębie syna Marka Stawarskiego, Michała.
Siadaj. No siadaj. Tu wszystko widać.
Nie, tam nie widzę daty.
528.
Tu. A jeszcze Piotrek gdzie wyrałem zostanie.
To jest data, tak? Czy więcej? 2 na 3.
Czarny, siwy i ten.
3. Czarny.
Patrz.
No i siwy coś kombinuje.
Tak. To też skrzyń poczuł,
Murzynek.
536.
wiesz?
Zerwie się. No.
Tak.
Czyli to jest ekipa Michała Stawarskiego. Ile murzynków jest, Marek, w ekipie syna?
3.
3 murzynki?
3, 4.
4. 4 murzynki i 2 zamojskie. Czarny i czerwony.
Jeszcze jak się stówki dołoży, to jeszcze będzie inaczej. Jeszcze rzęsistka im będziemy tym robić. Żółte. A tu będzie to samo. To na czarnym gołębiu źle wychodzi. A, może troszkę lepiej. Teraz przyjmujemy na WG gołąbki pana
Piotra Dziwury.
Piotra Dziewury. Tak, to nazwisko bardzo znane. Znam osobiście jego i jego brata. Gołębie dobrze latające. Obrączki są fajne, bo są oryginalne, prawdopodobnie samemu robione. Ciekawostka taka.
To pokaż, zbliżymy.
Są. Hodowca włożył dużo,
O.
dużo pracy, widać w to. Wyszlifowane. Fajne, bo oryginalne. Posiada numer gołąbek. Jakiś. Nie, tylko 020 to jest rok i będziemy go zaraz. Pan Piotr przekazał 4 gołębie. Takiego łysego. Powiem, że miałem z tych gołębi, w moich gołębiach też jest część dziewury gołębi i powiem, że sprawdziły się fajne gołębie. Tu jest taka sama obrączka. Taki dłuższy murzyn. Czarne pazurki i bocian. Taki z kreseczką, właśnie dokładnie takie miałem od pana Dziewury bociana. Z kreseczką na całym. Bocianowaty. Obrączka też taka.
Dzikusy. Także dzisiaj, Janku, kolejny dzień przyjmowania gołębi u Ciebie na wspólnym gołębniku WG EJB Van Vet.
No już dzisiaj dzień ostatni. Jeszcze jutro jest szansa, kto tam nie dowiózł, ale to już są tylko 3 osoby, które nie dowiozą, bo poinformowały mnie. A ogólnie jest gołębi około 120, w tej chwili już zaczynają wychodzić ten pierwszy rzut. Ja dokładnie zliczę i powiem. No będzie tak ciekawie, no dosyć przyjemnie powiem, bo koledzy fajni gołębi takich już typowo do sportu nawieźli. Po to przywieźli, żeby powalczyć. Już nie jest to, powiem szczerze, taki próbny projekt czy coś takiego. Nie, już teraz jest walka o nagrodę. Czyli przywożą wojowników.
Czyli mocne, mocne już gołębie będą.
Przywożą wojowników. Tak, będą mocne gołębie.
Wyrównana stawka będzie gołębi do lotu.
Dajemy 2 tygodnie na obloty obydwu, bo druga część przywieziona dzisiaj, no niestety musi tydzień albo stety posiedzieć i razem je wszystkie damy im tydzień na dachu, tamtym też i zaczniemy to wszystko.
Czyli od początku czerwca już praktycznie pierwszy lot.
Zaczniemy to, no już w maju zaczniemy na koniec to wszystko regularnie trenować. No i zobaczymy, ile po prostu nam tu zginie, no bo jest to nieuniknione. W każdym wspólnym gołębniku pocztowych czy takich jak my, to no, niestety ginie.
Co możesz powiedzieć o gołębiach?
W gołębiach?
Tak, coś już Ci się tutaj podoba.
Mi się podoba bardzo dużo gołębi, szczególnie gołębie murzynowate, czy też bociany. Wszystkie te tutaj, ja mniej lubię krasę czy graniaste gołębie, bardziej lubię murzyny i zmienniaki, które jak zwykle są jakieś tam kontrowersyjne, bociany, ale oczywiście gołębie latające.
Czyli u Ciebie generalnie to z każdego umaszczenia można gołębia znaleźć.
No tak, tak, u mnie tak. Jak widać, oboczek to jest oblatywany gołębi moich. On nam tu trochę pomoże to trzymać przy gołębniku, bo niechętnie się zrywa i tak dalej. Także do oblatunku jest dobry. O tutaj mamy już 3 gołębie ze wspólnego wyleciały. No niech hodowcy na pewno już poznają swoje.
Także Janku, dzisiaj co? Jak przyjmujesz gołębie, tak jak pokazywaliśmy na filmie, wszystkie gołębie spisujesz, znaczysz je kolorami, żeby zapamiętać, jak wyglądają ptaki od poszczególnych hodowców.
I 2 tygodnie po oblotach policzę, sprawdzę, kto komu ile zostało i zostaną przekazane informacje hodowcom na WG. Oczywiście codziennie hodowcy będą widzieć gołębie w gołębniku, bo widzą, codziennie mają relacje
Czyli gdzie będą te relacje umieszczane?
na Facebooku, na Hodowla Van Vet. Coś będziemy na YouTubie wrzucać.
I oczywiście jest to na Gołębie Zamojskie, grupa facebookowa, EJB, hodowla gołębi wysokolotnych. No, postaramy się w Skarby Lubelszczyzny, postaramy się jakieś tam relacje codziennie, czy co przekazywać. Z oblotów, ze wszystkiego, ze szczęśliwych, ze chwil szczęśliwych i nieszczęśliwych.
Czyli będzie można sobie na bieżąco śledzić. Także fajnie. Także Janku, to wypada tylko wszystkim hodowcom życzyć powodzenia w lotach.
Tak, życzę wszystkim dobrych lotów, małych strat i pobicia rekordu pierwszej edycji w WG, czyli 5 godzin 55 minut.
Także tutaj widzimy, gołębnik jest oznakowany reklamą firmy EJB. I tak jak już tutaj wszyscy doskonale wiedzą, ci, którzy śledzili ubiegłoroczne tutaj relacje z gołębnika Van Vet, jest to gołębnik wybudowany przez firmę Jacka Bereźnickiego. I tutaj na potrzeby WG, Janku, ile jest zaadaptowane? Cała powierzchnia gołębnika tego?
Znaczy nie. Dla mnie zostają dwie części, trzy właściwie zostaną, bo jeszcze będziemy tam modernizować, ale 3/4 gołębnika tego jest.
Czyli to jest 5 metrów. Czyli tutaj jest taki duży przedział o szerokości, ile on ma?
Duży przedział, który...
3 metry?
Tak, tam 75 miejsc i odpowiednio do niego jest jeszcze dołożone są trzy przedziały, tak, mniejsze.
I jeszcze wąski przedział jest tutaj. Także na potrzeby WG w tej chwili ten cały duży przedział i ten wąski obok.
Obydwa będą tu te małe jeszcze.
Aha, obydwa.
W ciągu przygotowywania tego będziemy...
Aha, czyli tutaj te dwa wyloty i tutaj ten duży wylot z głównego gołębnika.
Oczywiście mam nadzieję, że nie będziemy musieli zmniejszyć powierzchni gołębnika. Mam taką nadzieję. No ale zobaczymy, no.
Czyli w gołębie są w fajnych warunkach trzymane, mają wystarczającą liczbę miejsc na siodełkach. Gołębniczek elegancki, nowy, super warunki dla ptaków, także serdecznie życzymy tutaj wszystkim hodowcom zdobycia głównej nagrody, a kto ją zdobędzie,
Wyjdzie w praniu.
dowiemy się za pewnie, nie wiem, 2 miesiące, co?
Koniec, nie, no myślę, że zakończymy sezon, chyba że będą chcieli biorący udział przedłużyć, ale skończymy w sierpniu, na koniec sierpnia.
Aha, czyli no czerwiec, lipiec, sierpień, te 3 miesiące to jest czas na ostrą rywalizację.
Chyba no po prostu tak będziemy chcieli. Tak, tak. Czerwiec, lipiec, sierpień to takie są rywalizacji miesiące. Wszystkie drużyny ja pokażę też na Facebooku pojedynczo, bo już mamy komplet drużyn, nie było sensu pokazywanie tam 14 drużyn, a reszty nie, tylko pokażemy wszystkie już teraz drużyny na Facebooku.
Na gotowo. Także fajnie. Także powodzenia, Janku. Przed tobą ciężka praca.
Dziękuję. Zachęcam do obserwowania.
Także tobie życzymy wytrwałości w tej pracy.
No i zapraszam już na przyszły rok. Mam nadzieję, że będzie kolejna edycja, jak się bardzo do tego nie zrażę, no bo ja to kocham.
No i tak ma być. Powodzenia. Wszystkiego dobrego, Janku.
Dziękuję.
Dużo zdrowia ci życzymy. Powodzenia. Trzymaj się. Cześć.
Cześć.